Zapalnik. Szczególnie zapalnik. Zapalnik jest... Kiedy mam w rękach zapalnik, wydaje mi się, że mogę wyjść na pole.
Dalej nic.
I na tym polu ten zapalnik. I z tym zapalnikiem. Przepraszam bardzo.
No trudno by było się oprzeć.
Jestem za.
Kandydacie numer dwa. Jeżeli miałbyś wybrać miejsce jakieś... Ładna fryzura. Kandydacie numer dwa. Jeżeli miałbyś wybrać jakieś miejsce na naszą pierwszą zagraniczną wycieczkę, to jakież to by było miejsce?
Nie stać mnie na zagraniczne wycieczki. Dlatego bym cię zabrał do Żelazowej Woli, gdyż całe moje życie zawiera się w jednym słowie. Chopin.
Jesteś bardzo rozrywkowy.
Nie cofło się nic.
Mi się cofło. Ale dalej nic.
Kandydacie numer trzy. Przyszła twoja kolej.
A. O, o! Schodzimy! Witam konduktora. Proszę.
Czy...
Dupa pierdzi, tak jest.
E, kandydacie numer trzy. Moje pytanie brzmi, co brałbyś?
O, pani, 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 też pani, chodzi, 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 chodzi. O, pani
Czy jesteś w stanie się opanować? Obiecujesz?
Obiecuję panu opanować się.
Dobrze. E,
Zrywam umowę, słucham.
kandydacie numer trzy.
Przepraszam, nie znalazłem toalety, słucham.
Czy e, robiłbyś mi śniadania do łóżka? I co byś mi serwował?
Tak, backhand. A w nocy bym spał na brzuchu. Albo na plecach, bo i tak bandera w górę, żagiel w dół. Sforki, sforki. Ale sforki.
Dziękuję kandydatowi numer trzy.
Nie ma tam luz.
Kandydacie numer jeden.
Tak?
E, czy lubisz buraczki?
Halo?
Tutaj odpowiem dowcipem.
O, dowcip! O, a nie, nic, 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 nic. Było blisko.
Jak się robi sałatkę z buraków?
Jak?
Trzeba do B M W wrzucić granat.
Wnioskuję, że nie. E, kan...
Postrzelałbym.
E, kandy...
Postrzelałbym bardzo.
Już?
Znaczy już bym postrzelał, ale się wstrzymam.
Panie marszałku.
Kandydacie numer dwa.
Słucham.
E, czy lubisz clubbing i do jakiego klubu zabrałbyś mnie najchętniej?
Jestem w kiblu jakby co. Lek mi to poczuł w dupę z nim. Też mi tabletki byle.
Jest jeden, jest jeden klub, który uznaję, nazywa się Filharmonia. A po Filharmonii możemy się zaszyć w kulisy. Albo gdziekolwiek w parku.
Ty sam zaszyj, kurwa.
Fantastycznie.
Wniosłem do filharmonii w słoiku ogórki, a w środku granat.
Co było potem?
W środku ogórków? Musiał pan nieźle wcisnąć.
To był kiszony granat.
Coś o tym wiem, kiszony granat. To pan w dupę wsadź ten granat.
Dobrze, kandydacie numer trzy.
To jeszcze chwila, momencik.
No jeszcze chwilę, moment.
Mam kolkę, już czekam, z którą stronę pójdzie.
Tak?
Zgadzam się.
Kandydacie numer trzy. E, jeżeli miałbyś mnie pocałować, to jakie miejsce byś wybrał?
Autobus.
No dobrze.
Ale bardziej tworki. Tworki, otworki.
No dobrze, wrócimy do rozwiązania tego problemu.
W gaciach martwe potworki. Dobra.
Teraz będzie taki moment, że ona będzie próbowała odgadnąć, kim jesteście. Sasza.
Muszę?
Ewulu, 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 a więc kim według...
Jestem kiełbasą, jestem kiełbasą i wszyscy mnie za to bardzo lubię.
Kim według ciebie jest y, Wojtek?
Wojtek jest jakimś takim wojskowym, wojskowym tudzież wojskowym, albo, albo terrorystą, rolnikiem terrorystą, coś takiego.
Oj, to...
A! Ale kliknęło w sekundę.
Kliknęło, no.
A więc y, ten oto tutaj przystojniaczek, mój kumpel Szymek.
E, domniemam, że jest gejem.
Ale nie w realu, nie w realu.
E, tak, czy, czy, czy nie?
No nie, nie, to znaczy możliwe, że tak, ale to nie jest jego jedna z... Y,
Główna cecha.
Na pewno, na pewno jest, jest amatorem Chopina, w sensie wódki Chopina. E, tak?
czy tylko wódki.
E, I w, w filharmonii, w sensie muzyki również, Chopin, Chopinowskiej, tak?
Czyli w tak w dwóch słowach
Kierowca P K S-u.
Gej!
pianista alkoholik.
Aj, no patrz.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze.
A więc uwaga, a teraz gwiazda wieczoru.
Wydaje mi się, głupio to zabrzmi.
Wydaje mi się, że jeszcze możesz nie do końca mieć trop, więc poprosimy trzeciego kandydata o taki resumé.
Nie mogę prosić wyraźniej, dobrze?
Wyraźniej tak, długo nie, bo...
Ale się głupio czuję, bo mówicie, z czego się śmiejecie.
Nie, nie, nie. To nie do końca musi być plus, wiesz?
To powiem tak, jakbym się tu miał położyć na brzuchu, rozłożyć ręce i się podnieść, to będę leżał.
No dobrze. Czy masz jakiś pomysł, kim jest oto on?
Mam wrażenie, że Sasza nie ma dupy.
Urwało mi na polu. Się mam, ale nic z tego, no.
Ale, ale coś
Nie sięga.
Y jesteś bli bliska, tylko, że tak powiem, na rewersie.
Ma, ma, ma?
Ma i sika.
Dupę ma!
Aha.
No i poza tym po prostu...
Czy kojarzy ci się y, jakieś takie zachowanie, które on tutaj ogólnie prezentował?
To jest jakiś nienormalny na pewno.
O! Pięknie!
To, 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 to.
Więc on jest wariatem, czy coś jeszcze o tym podnoszeniu się z leżenia na brzuchu?
Cała para poszła w gwizdek.
Czy, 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 czy on ma jakby... Mm, nie, nie, ma, chciałam powiedzieć, że masz.
No nie ma go, nie. Znaczy mam, mam, no mam, ale...
Ma, ale po co mu w, w tym kontekście?
Spauperyzowane.
Oto wariat impotent.
O, o, cię,
Dziękujemy bardzo!
Ja wiem, że